Przed rokiem także trzymali nas w napięciu do końca piłkarze. Ostatecznie to Piast Gliwice i Pogoń Szczecin znalazły się w Ekstraklasie. Teraz o to walczą bydgoszczanie i oni mają ten komfort, że absolutnie wszystko zależy od nich i też teoretycznie.
Żeby wygrał zespół lepszy, żeby pewne sytuacje nie toczyły się na trybunach, to jest lepsze tylko na boisku.
Wójcicki w pole karne i kapitalnie broni Mika.
Bardzo groźnie.
To, o czym pan mówił, niesamowity refleks. Teraz pokazał się z kapitalnej strony kapitan zespołu gospodarzy. 39-letni Brazylijczyk, teraz świetnie Abbott, Wójcicki, czy zdąży? Tak jest, minął Broniewicza, Wójcicki, czy pokona Mikę?
Tak jest, sam na sam.
Wójcicki, Wójcicki, no coś nieprawdopodobnego. Tyle czasu, tyle wariantów do wybrania i Mika na razie w starciu z Zawiszą wygrywa 2-0.
Wygrywa 2-0. No znów świetna interwencja. Czekał do końca. Ja mam wrażenie, że mimo wszystko Paweł Wójcicki tu w tej sytuacji powinien wcześniej zdecydować się, że słuszne jest to, by od razu, kiedy zawodnicy są w szatni, kiedy dopiero zeszli.
Oj, teraz kapitalne podanie do Ziajki, Ziajka, rzut karny, tak jest!
Tak jest. Karny. Tak jest. Tak jest. Tak jest. Tak jest. To jest ewidentny rzut karny.
Ale muszę powiedzieć, to była wizja Jakuba Wójcickiego. On wiedział, że bardzo blisko jest Paweł Abbott.
Dokładnie.
Nie decydował się na podanie w kierunku napastnika. Ruszył środkiem pola, wypatrzył Sebastiana Ziajkę i pierwszy poważny błąd Mateusza Miki.
Tak, tak, mimo wszystko uważam błąd, bo wyraźnie Sebastian Ziajka szukał tej sytuacji stykowej z bramkarzem i naprawdę doświadczenie zawodnika z Bydgoszczy wzięło górą i jest pewny rzut karny, a dokładnie.
To podanie nie było do końca dokładne. Widzieliśmy, wyrzucony był lepszej sytuacji do zdobycia bramki już mieć nie będą. Ruszył Abbott czy Mika? Abbott, Abbott pewnie, gol!
Bramka 1-0, tak jest.
1-0, Zawisza prowadzi i jest już na dobrej drodze do Ekstraklasy.
Tak, na bardzo dobrej drodze.
Paweł Abbott.
No pewnie Paweł Abbott zmylił Mateusza Mikę, pewnie wykorzystał rzut karny, na pewno duże obciążenie na nim spoczywało, bo wiadomo, jaka jest sytuacja, wiadomo, że trzeba ten rzut karny wykorzystać. Eksplozja radości nie tylko na trybunach, ale i na ławce, na całej ławce Zawiszy Bydgoszcz. Widać, jak cała ławka Zawiszy Bydgoszcz żyje tym spotkaniem. No i w tej chwili w komfortowej sytuacji piłkarze z Bydgoszczy prowadzą 1-0.
Zatem troszeczkę defensywniej teraz ustawi swój zespół trener Tarasiewicz. Abbott, Abbott i co? I gol! Tak jest!
Koniec.
Ależ ma zejście z boiska Paweł Abbott. 2-0, 61. minuta.
No i w tej chwili będzie schodził z boiska, ale oklaskiwany przez swoich fanów.
A to ja muszę powiedzieć, bo Paweł Abbott wiele lat grał na Wyspach Brytyjskich. Last touch i thank you very much.
Można powiedzieć, że już zbliżona do piłki ekstraklasowej. Świetne.
Świetne podanie do Ziajki. Ziajka w polu karnym. Ziajka! Gol!
3-0.
Gol! 80. minuta meczu, ależ bomba Sebastiana Ziajki.
Wspaniałe dogranie przede wszystkim Ostalczyka.
Ostalczyka.
Prostopadłej piłki do Ziajka. Ziajka spojrzał, gdzie jest ustawiony Mika.
Legendarny Warhol, tymczasem rusza lewą stroną Piotr Petasz, pole karne, Petasz dośrodkowuje, szansa, gol!
Nie no, kapitalnie.
Festiwal Zawiszy, 4-0.
No doskonale minął w tej chwili jednego z zawodników z Bytomia i świetnie dograł do Tomka Ostalczyka.
Rozbawić pana.
Tak jest.
Nokautuje Zawisza Polonii Bytom, jak wczoraj Marcin Najman.